Jesteś jedną z nielicznych dusz, które teraz słyszą to przekazanie, nie przez przypadek, lecz przez głębokie kosmiczne przeznaczenie. Wibracje wszechświata właśnie się zmieniają, otwierając drzwi do wyższych poziomów świadomości, a tylko świadomi i wybrani są gotowi je przekroczyć. Ta wiadomość pochodzi z miejsc, gdzie czas i przestrzeń stapiają się w jedno, gdzie twoja prawdziwa natura jest bezgraniczna i niezniszczalna. Przygotuj się na podróż, która odmieni twoje postrzeganie rzeczywistości i wprowadzi cię w stan pełni istnienia. Bo w tym momencie nie chodzi tylko o wiedzę, lecz o przebudzenie duszy. Gdy zanurzamy się w tajemnicy kwantowej świadomości, otwiera się przed nami zupełnie nowy wymiar zrozumienia wszechświata i naszej roli w nim. W tradycyjnym pojmowaniu rzeczywistości świat jest często postrzegany jako zbiór niezależnych obiektów, działających według sztywnych, fizycznych praw. Jednak za zasłoną materii kryje się o wiele bardziej złożona i subtelna rzeczywistość, kwantowa natura istnienia, która łączy wszystko w jedną, niepodzielną całość. To właśnie w tym polu kwantowej świadomości dusza zaczyna odgrywać swoją prawdziwą, fundamentalną rolę. Każdy z nas nie jest jedynie ciałem, które funkcjonuje w czasie i przestrzeni, ale istotą energetyczną i świadomością, która jest częścią kosmicznego pola kwantowego. To pole jest niewidzialne dla zwykłego oka, lecz można je doświadczyć poprzez stan podwyższonej świadomości, medytację czy inne duchowe praktyki. W tym polu nie istnieją granice. Czas przestaje być liniowy, a przestrzeń traci swoje ograniczenia. Pojawia się zatem pytanie, czym tak naprawdę jest dusza? W kwantowym ujęciu dusza to nie tylko jądro osobowości, ale przede wszystkim wzorzec energetyczny, który istnieje poza wymiarem fizycznym. To nieskończona świadomość, podróżująca przez różne rzeczywistości, zbierająca doświadczenia i rozwijająca się w nieskończoność. Rozumienie siebie jako istoty kwantowej pozwala odrzucić ograniczenia narzucone przez materialistyczne spojrzenie na życie. W praktyce oznacza to, że nasze myśli, emocje i intencje mają realną moc kreacji. Na poziomie kwantowym wszystko jest energią, która wibruje na rozmaitych częstotliwościach, a te wibracje wpływają na to, co manifestuje się w naszym świecie fizycznym. Dlatego właśnie świadomość staje się najpotężniejszym narzędziem ewolucji. Poprzez nią możemy kształtować swoje życie, a nawet przemieniać rzeczywistość wokół siebie. Dolores Cannon wielokrotnie podkreślała, że nasze dusze przychodzą na tę ziemię z zadaniem, z misją, która jest zapisana w kwantowym kodzie. Misja ta nie jest przypadkowa ani losowa. Jest wynikiem wieloletnich podróży duszy przez różne poziomy istnienia i skomplikowane doświadczenia, które nas uczą i rozwijają. Kwantowa świadomość pomaga nam zrozumieć, że każda sytuacja, każda relacja i każde wyzwanie jest częścią większego planu duszy, który prowadzi nas ku transformacji i ostatecznemu przebudzeniu.
W praktyce dostęp do kwantowej świadomości nie jest zarezerwowany dla wybranych. Każdy nosi w sobie ten potencjał. Jednakże, aby go zrealizować, trzeba przezwyciężyć kondycjonowania społeczne, zwątpienie i strach, które nas ograniczają. Kluczem jest otwarcie się na intuicję, medytację i świadome, życiowe wybory, które prowadzą do coraz głębszego zrozumienia siebie i świata. W ten sposób zaczynamy dostrajać się do uniwersalnej energii, która jest zarazem energią miłości, mądrości i nieskończonego potencjału. Ten proces odsłaniania kwantowej świadomości jest niczym powolne rozkwitanie kwiatu, najpierw subtelne zmiany, potem coraz silniejsze przebudzenia, aż do momentu, gdy nasza dusza zaczyna działać w pełnej świadomości swojej mocy. To właśnie w tym stanie stajemy się twórcami własnej rzeczywistości, świadomymi uczestnikami kosmicznego tańca energii i materii. Prawdziwa siła leży w zrozumieniu, że nie jesteśmy ofiarami losu, ale istotami współtworzącymi wszechświat na każdym poziomie. Z tego powodu tak ważne jest, aby pamiętać, każda myśl, każde uczucie i każda intencja ma znaczenie. Kwantowa świadomość zaprasza nas do odpowiedzialności za własne życie i do otwarcia serca na to, co niewidzialne, a zarazem realne. W tym wymiarze wszystko jest możliwe, a dusza jest kluczem do odblokowania tych nieskończonych możliwości. To jest prawdziwe przebudzenie ducha, które Dolores Cannon opisywała jako podróż w głąb samego siebie, prowadzącą do odkrycia nieograniczonej mocy, którą nosimy w sobie od zawsze. W momencie, gdy zaczynamy zgłębiać temat wyboru duszy oraz przeznaczenia, wkraczamy na teren pełen tajemnic, które nie zawsze są łatwe do zrozumienia z poziomu ludzkiej świadomości. Dolores Cannon podczas swoich licznych sesji regresji hipnotycznej odkryła, że dusze świadomie podejmują decyzje o tym, gdzie, kiedy i w jakich okolicznościach się inkarnują. Nie jest to dzieło przypadku, lecz wynik precyzyjnego planu, który ma na celu naukę, rozwój i ewolucję na poziomie duchowym. To właśnie dlatego tylko wybrane dusze są w tym konkretnym momencie gotowe odebrać tę wyjątkową, kwantową wiadomość. Ich energetyczny kod rezonuje z przekazem, a one same podjęły zobowiązanie do pełnienia ważnej roli w procesie zmian na Ziemi. Dusze, które teraz odbierają ten sygnał, wybrały tę linię czasową i ten moment w historii planety, ponieważ ich przeznaczenie wiąże się z byciem katalizatorami transformacji, zmian, które mają nie tylko osobisty, ale również kolektywny zasięg. Dlatego ta wiadomość nie jest dla wszystkich, nie jest też wynikiem kaprysu czy przypadkowego zdarzenia, lecz jest owocem długich przygotowań duszy, która wielokrotnie inkarnowała się, zbierając doświadczenia niezbędne do pełnego zrozumienia i przekazania tego, co teraz jest niezbędne do przełomu energetycznego. Wybór duszy jest zatem aktem najwyższej wagi. Dusza sama decyduje o tym, jakie lekcje i wyzwania chce podjąć, dopasowując swoje cele i zadania do szerszego uniwersalnego planu. Ważne jest zrozumienie, że przeznaczenie nie jest czymś stałym i niezmiennym, jest to raczej elastyczna droga, którą dusza eksploruje, mając jednak świadomość pewnych filarów i punktów odniesienia. Dusze, które teraz są gotowe odebrać tę wiadomość kwantową, znalazły się na ścieżce przebudzenia, która pozwoli im przekroczyć ograniczenia liniowej rzeczywistości i przyjąć większą odpowiedzialność za kształtowanie własnego życia oraz kolektywnego losu. Inni mogą dopiero przygotowywać się do tego przejścia, potrzebując więcej czasu na oczyszczenie energetyczne, integrację doświadczeń lub uświadomienie sobie swojej misji. Dusze wybierają swoje inkarnacje w oparciu o złożone impulsacje ze swojego wyższego ja, które zna pełen obraz spirali ewolucji. To wybór nie tylko jednostkowy, ale też służący większemu dobru. Nierzadko dusze decydują się na bycie ogniwem łączącym różne światy, by wspierać przesunięcie w częstotliwościach energetycznych planety. Dlatego właśnie ci, którzy odbierają tę wiadomość, często odczuwają wewnętrzne napięcie, poczucie misji, a nawet niepokój egzystencjalny. To jesteśmy my, dusze pełne świadomości, które noszą w sobie informacje gotowe do rozprzestrzeniania na wiele poziomów rzeczywistości. Nie zapominajmy, że dusza przed każdym wcieleniem dokonuje porozumienia z innymi istotami wymiarów wyższych, mentorami czy przewodnikami duchowymi, które pomagają jej wybrać odpowiednie lekcje i cele. To porozumienie jest swego rodzaju kontraktem energetycznym, który uwzględnia wszystkie możliwe zmienne świata materialnego i duchowego. Właśnie dlatego czasami, mimo obecnego bolesnego doświadczenia, dusza wie, że jest ono niezbędne do rozwoju. To element większej układanki, której sens możemy dostrzec tylko z perspektywy duszy, a nie tylko z codziennego życia. W obliczu tych prawd zyskujemy rozumienie, że nasza obecna świadomość to tylko fragment całej podróży. Otrzymując tę kwantową wiadomość, dusze zostają zaproszone do świadomego uczestnictwa w procesie przesunięcia częstotliwości, które ma ogromny wpływ nie tylko na indywidualne życie, ale i na przyszłość całej planety. Wybrane dusze są niczym latarnie, które oświetlają drogę innym, prowadząc ich ku przebudzeniu i większej świadomości. Zrozumienie tego wyboru i przeznaczenia uwalnia od poczucia osamotnienia i bezsensu. Nawet w najtrudniejszych momentach ufność w plan duszy pozwala spojrzeć na doświadczenia z perspektywy ewolucji i rozświetlonego celu. To właśnie ta głęboka wiara w mądrość kosmicznego porządku i własną rolę w nim umożliwia pełne otwarcie się na przesłanie, które nie jest zwykłą informacją, lecz energetycznym impulsem transformacji. Tylko wybrane dusze, świadome i gotowe, mogą odebrać ten impuls i nieść go dalej, wspierając globalną zmianę, która jest już na horyzoncie. Gdy zaczynamy rozumieć energię transformacji płynącą z przekazu kwantowego, otwieramy drzwi do głębokiej przemiany zarówno na poziomie duchowym, jak i osobistym. To nie jest zwykła zmiana czy przejściowa fala inspiracji. To potężny impuls energetyczny, który rozpoczyna proces przesunięcia naszych wibracji, poszerzając percepcję rzeczywistości i pozwalając na przebudzenie ukrytych aspektów naszej świadomości. Energia ta działa niczym katalizator, rozpuszczając stare wzorce, przekonania i programy, które dotąd utrzymywały nas w stanie ograniczeń i oddzielenia od prawdziwej esencji duszy. Przekaz kwantowy, który teraz dociera do wybranych dusz, niesie ze sobą specyficzną częstotliwość, która rezonuje z uniwersalnym polem świadomości. Ta częstotliwość jest jak mapa prowadząca nas ku głębszemu zrozumieniu siebie i wszechświata, jednocześnie uruchamiając procesy samouzdrawiania i integracji na wszystkich poziomach istnienia – emocjonalnym, mentalnym, energetycznym i duchowym. Wiele osób, które otwierają się na ten przekaz, zaczyna doświadczać niezwykłych zmian, od głębokich uzdrowień, przez nagłe olśnienia po poczucie jedności z całością. Energia transformacji pracuje przede wszystkim poprzez rozluźnienie starych ograniczeń i wzorców karmicznych, które blokowały swobodny przepływ energii w ciele i duszy. Te wzorce często powstawały na przestrzeni wielu wcieleń, tworząc sieci powiązań, które utrudniały pełną realizację duszy. Dzięki podniesieniu świadomości i rezonowaniu z kwantowym polem, dusza zyskuje możliwość świadomego rozpoznania i uwolnienia tych ciężarów. To proces, który nie zawsze jest łatwy, ponieważ wymaga zmierzenia się z własnym cieniem, bólem i nieprzepracowanymi emocjami. Jednak to właśnie przez takie oczyszczenie energia transformacji otwiera przestrzeń dla nowego, pełniejszego życia, pozbawionego iluzji i lęków. Na poziomie osobistym przekaz kwantowy staje się przewodnikiem, który pokazuje, jak świadomie kroczyć ścieżką rozwoju. Wskazuje na konieczność harmonizacji ciała, umysłu i ducha, aby pełniej manifestować prawdziwą tożsamość. W praktyce oznacza to, że zaczynamy podejmować decyzje zgodne z wyższym dobrem, wyrzucając z życia to, co nas zatrzymuje, toksyczne związki, zakorzenione schematy myślowe czy nawyki, które nie służą naszemu wzrostowi. Energia ta naucza nas także zaufania do wewnętrznej mądrości, pozwalając usłyszeć głos intuicji, który do tej pory mógł być przytłumiony przez hałas zewnętrznego świata. Rozwój duchowy pod wpływem tej energii nie jest już jedynie teorią czy chęcią zmiany. Staje się żywym doświadczeniem. Przekaz kwantowy namawia do wejścia w stan obecności, w którym możemy obserwować swoje myśli i emocje bez osądzania, ucząc nas przekształcać negatywne wzorce w świadome wybory. Jest to proces głębokiej transformacji, w której dusza staje się aktywnym uczestnikiem własnej ewolucji, a nie biernym obserwatorem. Dzięki temu rośnie poziom samopoznania, poczucia wartości i wewnętrznego spokoju. Dodatkowo warto podkreślić, że energia transformacji działa również w sferze zbiorowej świadomości. Wibracje wysyłane przez wybrane dusze tworzą pole rezonansowe, które wpływa na innych ludzi i może inspirować ich do przebudzenia. To efekt lawiny, gdzie pojedyncze zmiany osobiste rozlewają się na całe społeczności, prowadząc do coraz większej harmonii i współpracy między ludźmi. Dolores Cannon wskazywała, że takie energetyczne przebudzenia są niezbędne, aby planeta weszła na wyższy poziom istnienia, w którym dominują pokój, miłość i wzajemne zrozumienie. Warto pamiętać, że energia transformacji nie działa natychmiastowo ani liniowo. Jest bardziej jak puls falująca i dostosowująca się do indywidualnego rytmu każdej duszy. To wymaga cierpliwości, wytrwałości i otwartości na zmiany, które często mogą wywoływać momenty dyskomfortu czy zwątpienia. Jednak każdy krok, nawet najmniejszy, jest częścią wielkiego procesu uzdrowienia i odrodzenia. Podsumowując, przekaz kwantowy i energia transformacji, które ze sobą niosą, są zaproszeniem do głębokiej zmiany, do przebudzenia świadomości, świadomego tworzenia rzeczywistości i harmonijnego życia. To wezwanie do odkrycia swojej mocy, do wyzwolenia z więzów przeszłości i do wejścia na ścieżkę pełni, gdzie dusza i ciało współdziałają w doskonałej jedności. Ten proces to nie tylko zmiana jednostkowa, lecz także krok milowy w ewolucji całej planety. W miarę jak zagłębiamy się w proces połączenia z wyższym ja, otwieramy się na dostęp do głębokiej mądrości, która przewyższa wszystko, co znamy na poziomie umysłu racjonalnego. To połączenie nie jest jedynie duchową metaforą, lecz rzeczywistym i namacalnym doświadczeniem komunikacji z najwyższym centrum naszej istoty, obszarem, w którym kryje się prawda o nas samych i naszym miejscu we wszechświecie. Dolores Cannon w swoich pracach ukazywała, że wyższe ja to nic innego jak nasza pierwotna, nieskażona esencja, źródło nieskończonej mądrości i miłości, z którym każdy z nas może nauczyć się rezonować. Podstawą tego połączenia jest cisza, przestrzeń wolna od zewnętrznych i wewnętrznych zakłóceń, które na co dzień bombardują naszą świadomość. W praktyce oznacza to stworzenie momentów w ciągu dnia, kiedy możemy wyciszyć umysł, zwolnić tempo oddechu i skierować uwagę do wewnątrz. Przez regularną medytację, głębokie oddechy i świadome kontemplacje stopniowo rozpoznajemy, jak wygląda prawdziwy dialog z wyższym ja. Nie jest on oparty na słowach, lecz na odczuciach, obrazach, symbolach i subtelnych impulsach energetycznych, które przekraczają liniowy język. Intuicja odgrywa tutaj rolę najważniejszego przewodnika. To ona jest językiem uniwersalnych energii, a jednocześnie bezpośrednim połączeniem z wyższym ja. Często bywa tłumiona przez codzienny zgiełk i logiczne myślenie, lecz gdy uczymy się jej ufać i słuchać jej delikatnych wskazówek, staje się latarnią prowadzącą nas ku najlepszym decyzjom i zgodności z naszym przeznaczeniem. Dolores Cannon podkreślała, że intuicja to nie kaprys ani przypadek, lecz świadome narzędzie, które umożliwia nam odbieranie sygnałów z wyższych wymiarów oraz pełne uczestnictwo w kosmicznym przepływie. W praktyce połączenie z wyższym ja pozwala nam doświadczać przewodnictwa w wielu formach. Czasem przychodzi ono w formie nagłych olśnień, cichych podszeptów podczas snu, pojawiających się symboli lub synchronicznych zdarzeń, które potwierdzają właściwą ścieżkę. Inaczej bywa w emocjach. Gdy czujemy spokój, zaufanie i wewnętrzną harmonię, to znak, że jesteśmy w rezonansie z wyższą częstotliwością. Z kolei dysharmonia i napięcie często sygnalizują oddalenie, a nawet wewnętrzne konflikty, które należy przepracować na poziomie świadomości lub ciała. Istnieje wiele metod wspierających rozwijanie i utrzymywanie tej komunikacji. Jedną z najskuteczniejszych jest prowadzenie dziennika duchowego, zapisywanie wszelkich intuicyjnych wglądów, snów, wizji oraz odczuć energetycznych zachęca do głębszej refleksji i rozpoznawania wzorców. Kolejną praktyką są sesje regresji hipnotycznej, których Dolores Cannon poświęciła wiele lat badań. Przez te sesje osoby mogą dosięgnąć stanu głębokiego relaksu i dotrzeć do poziomów podświadomości, gdzie ukryte są informacje od wyższego ja, często pozyskane z innych inkarnacji czy wymiarów. Są to niezwykle cenne wskazówki dotyczące teraźniejszych wyzwań i potencjalnych ścieżek rozwoju.
Ważnym aspektem jest również praktykowanie wdzięczności i otwartości na wszelkie formy przekazu. Uniwersalne energie operują na zasadzie rezonansu. To, czym wypełniamy swoją przestrzeń mentalną i emocjonalną, przyciąga do nas odpowiednie informacje i doświadczenia. Dlatego kluczowe jest oczyszczenie się z lęków, osądów i zaburzeń energetycznych, by móc przyjąć czystą, jasną komunikację z wyższym ja. Wpływ tego połączenia jest nieoceniony. Dzięki niemu zyskujemy poczucie wewnętrznej mocy, które jest wolne od egoistycznych pragnień i strachu, a skierowane ku najwyższemu dobru. Umożliwia to podejmowanie decyzji zgodnych z naszym duchowym planem, a także lepsze zrozumienie lekcji, które życie nam przynosi. Połączenie to pozwala również na zwiększenie empatii, współczucia i zdolności do uzdrowienia zarówno siebie, jak i innych, gdyż działamy już z poziomu serca i uniwersalnej jedności. Dolores Cannon mówiła, że każdy człowiek ma w sobie potencjał stać się świadomym kanałem, przez który płynie energia miłości i mądrości wszechświata. Ta świadomość wymaga jednak codziennej praktyki, cierpliwości i chęci opuszczenia strefy komfortu. Dzięki temu zyskujemy możliwość nie tylko lepszego rozumienia siebie, ale i pełniejszego uczestnictwa w procesie globalnej transformacji, która już teraz zachodzi. Zatem nawiązanie kontaktu z wyższym ja jest niczym zaproszenie do spotkania z własną, nieograniczoną tożsamością, tym aspektem nas samych, który zna wszystkie odpowiedzi i prowadzi nas ścieżką najwyższej mądrości. To intymna podróż do serca istnienia, w której każde słowo, obraz i impuls niosą ze sobą klucz do przebudzenia i jedności ze wszechświatem. W ten sposób uczymy się żyć w pełni świadomie, zaufawszy uniwersalnym energiom, które są nieustannie obecne i gotowe, by wspierać nas na każdym kroku. Przygotowanie się na zmianę oraz podjęcie swojej niezwykłej misji na Ziemi to proces wymagający głębokiej samoświadomości, cierpliwości i konsekwencji, ale przede wszystkim otwarcia serca i umysłu na to, co nieznane i nieuchwytne dla zwykłych zmysłów. Dolores Cannon przekazywała, że każdy z nas ma w sobie potencjał, by stać się świadomym twórcą swojego życia i współtwórcą tej planety, jednak droga do realizacji tej misji wymaga systematycznej pracy z sobą i z energią otaczającego nas wszechświata. Istnieje kilka kluczowych wskazówek, które pomogą przygotować się na ten proces zmian i pełnienia roli, którą dusza wybrała przed inkarnacją. Pierwszym krokiem jest oczyszczenie energetyczne i emocjonalne. Nasze ciała, fizyczne i subtelne, noszą ślady przeszłości, traumy, lęków i schematów, które utrudniają swobodny przepływ energii oraz kontakt z wyższą świadomością. Rozpoznanie tych blokad i podjęcie świadomych działań, takich jak medytacja, techniki oddechowe, praca z ciałem czy terapie energetyczne, pozwala na rozpuszczenie napięć i otwarcie przestrzeni wewnątrz nas. Dolores często mówiła, że jest to oczyszczenie od wewnątrz, które tworzy fundament pod dalszy rozwój. Bez tego trudno jest w pełni przyjąć przesłanie kwantowej świadomości i autentycznie odpowiedzieć na wezwanie swojej duszy. Kolejnym elementem jest praktykowanie uważności i obecności w codzienności. W świecie pełnym rozproszeń i nadmiaru informacji kluczowe staje się wytrenowanie umysłu do bycia tu i teraz. Świadome życie uczy nas rozpoznawać sygnały z ciała, intuicji i otaczającego świata, co jest niezbędne w odbieraniu wskazówek dotyczących naszej misji. Proste praktyki, takie jak regularne chwile milczenia, prowadzenie dziennika intencji czy obserwacja oddechu, pomagają zbudować most między codziennością a wyższym wymiarem świadomości, w którym rodzą się pomysły i inspiracje do działania. Trzecią wskazówką jest wdrożenie praktyki współczucia wobec siebie i innych. Misje, które dusze podejmują na Ziemi, często wiążą się z wyzwaniami, które wymagają od nas nie tylko odwagi, ale także wielkiej dawki empatii i cierpliwości. Wewnętrzne napięcia i trudności bywają testem, który wzmacnia nasze zdolności do rozumienia ludzkich doświadczeń oraz rozszerzania pola miłości. Osoby, które potrafią łączyć siłę z czułością, stają się naturalnymi liderami duchowymi i przewodnikami, którzy nie tylko inspirują, ale i służą pomocą w procesie globalnej przemiany. Równocześnie niezwykle ważne jest dbanie o integralność ciała fizycznego, emocjonalnego i mentalnego. Natura jest nie tylko naszą matką, ale też sprzymierzeńcem w procesie transformacji. Regularny kontakt z przyrodą, praktyki ruchowe takie jak joga czy tai chi, zdrowa dieta oraz rytuały samoopieki tworzą harmonijną podstawę, która wspiera naszą energię życiową i pozwala lepiej wytrzymywać fale zmian energetycznych na planecie. Dolores Cannon często podkreślała, że ciało jest świątynią duszy i troska o nie to wyraz szacunku dla całej istoty, którą jesteśmy. Kolejną, bardziej wyrafinowaną wskazówką jest rozwijanie relacji ze swoim zespołem duchowym, przewodnikami, aniołami, nauczycielami z wyższych wymiarów czy innymi istotami światła. Zaufanie do ich obecności i prośba o wsparcie w intuicyjny sposób otwiera nas na prowadzenie, które jest szybsze, klarowniejsze i precyzyjniejsze. Często wystarczy świadoma intencja lub modlitwa, by uruchomić kanały komunikacji, które pomogą unikać pułapek ego i lęku. Wreszcie ważne jest przyjęcie postawy służby i odpowiedzialności.
zrozumienia, że nasza misja jest częścią większego planu dla dobra całej ludzkości i planety. To wezwanie do działania, które wymaga od nas zarówno odwagi, jak i pokory. Każdy gest, każda decyzja i każdy uśmiech mają znaczenie na poziomie energetycznym i zbiorowym. Dlatego praktyka cierpliwości wobec siebie, regularne przypominanie sobie celu i celebrowanie nawet najmniejszych sukcesów duchowych pomaga utrzymać motywację i siłę w chwilach zwątpienia. Proces przygotowania do pełnienia swojej misji to nie wyścig, ale głęboka, osobista podróż, która wymaga świadomej obecności na każdym jej etapie. Dolores Cannon uczyła, że chodzi o tworzenie harmonii między ciałem, umysłem i duszą, równowagi, która pozwala wejść w przestrzeń pełni bycia. Kiedy tę harmonię znajdujemy, stajemy się jak ogień, którego światło i ciepło potrafią rozświetlać ścieżki innym, a zarazem pozostajemy uziemieni i spokojni we własnym centrum. Wszystko zaczyna się od decyzji, świadomego wyboru, by podjąć tę wędrówkę ze wszystkim, co się z nią wiąże, otwierając swoje serce na uniwersalne energie i gotowość do zmiany. To zaproszenie do bycia świadomym światłem na Ziemi, prowadzącym nie tylko siebie, ale i całą ludzkość ku nowej erze świadomości, pokoju i miłości. Podążając ścieżką kwantowej świadomości i otwierając się na przesłanie, które jest skierowane wyłącznie do wybranych dusz, wkraczamy na drogę głębokiej transformacji i służby wyższemu celowi. To zaproszenie do przebudzenia, które wymaga od nas odwagi, otwartości oraz codziennej pracy nad sobą. Jednak w zamian zyskujemy dostęp do nieskończonej mądrości, mocy kreacji i połączenia z uniwersalną energią, które prowadzą nas ku pełni i harmonii. Każdy z nas, kto odważy się przyjąć tę kwantową wiadomość, staje się częścią wielkiego procesu przemiany planety, niosąc światło, miłość i nadzieję dla siebie i całej ludzkości. Jest to czas wyjątkowy i pełen znaczenia. Czas, w którym dusze świadome swej misji mogą naprawdę rozkwitnąć i sprostać swojemu przeznaczeniu.